Katowice, jesień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Michał wszedł do domu dziadka bez pukania, jakby już czuł się gospodarzem. W ręku trzymał metalowe klucze, które ze złością rzucił na stół w kuchni. Rozległ się suchy brzęk, a cisza, jaka zapadła po tym dźwięku, była ciężka i dusząca. Sprzedaj ten grób, bo nikt normalny nie będzie tu mieszkał, powiedział z chłodnym uśmiechem, a jego słowa przeszyły powietrze jak nóż. Stanisław siedział na starym krześle przy oknie. W dłoniach obracał kubek z herbatą, a jego spojrzenie było utkwione w ciemny ogród za szybą. Nie odpowiedział, nie drgnął, nawet wtedy, gdy zegar na ścianie wybił kolejną minutę, jakby specjalnie podkreślając ciszę. Dla niego ten dom był całym życiem. Każda cegła, każda belka pamiętała jego ręce. Tutaj, w cieniu huty i dymu, budował kawałek własnego świata. A teraz wnuk, jego własna krew, nazywał to wszystko grobem. Dom nie był pałacem. Ceglane ściany trochę spękane, dach łatany wiele razy, ogród pełen starych drzew owocowych, które gubiły liście na mokrą ziemię. Ale dla Stanisława to była historia jego małżeństwa, narodzin córki, pierwszych kroków wnuka. Każda rysa na podłodze, każdy odprysk farby miał swoją opowieść. Widział, jak żona sadziła jabłonie, jak córka wieszała firanki w świeżo wybitych oknach. Widział Michała, gdy jako chłopiec biegał po podwórku, wspinał się na drzewo, a potem zasypiał zmęczony na ławce. Wszystko to teraz zostało zdegradowane do gruzu w ustach młodego człowieka. Michał chodził po kuchni jak po obcym miejscu. Jego oczy błądziły po wyblakłych fotografiach na ścianie, a wargi wykrzywiały się w pogardzie. Śmiał się z pieca kaflowego, z ciężkich zasłon, z zapachu starego drewna. Każdy jego gest mówił, to przeżytek, to wstyd, to nie ma wartości. Jego buty głośno stukały o drewnianą podłogę, jakby chciał zetrzeć z niej resztki historii. Stanisław milczał. Wiedział, że każde jego słowo zostałoby odrzucone, wyśmiane. Patrzył na wnuka z czymś między smutkiem a spokojem. Całe życie spędził w hucie, w hałasie maszyn, w pile i gorącu, gdzie nikt nie dawał prawa do słabości. Po latach wracał zmęczony, ale zawsze miał siłę, by wieczorami mieszać cement, wznosić ściany, dopasowywać deski. Wiedział, co znaczy mozolna praca, czego nie da się kupić pieniędzmi. Wnuk tego nie rozumiał i chyba nigdy nie chciał zrozumieć. Na stole klucze leżały ciężko, jakby były symbolem oddania, ale Stanisław nie ruszył ich. Patrzył tylko na ogród za oknem. Liście mokre od deszczu błyszczały w świetle latarni, jabłka gniły pod drzewami, a powietrze pachniało wilgocią i ziemią. Ten zapach przypominał mu lata młodości, kiedy po zmianie w hucie brał łopatę i kopał dół pod fundamenty. Kiedy pierwszy raz wbił łopatę w twardą ziemię, obiecał sobie, że stworzy dom, w którym nikt nie będzie żył w ciasnocie i hańbie. I dotrzymał obietnicy. Teraz młody chłopak, który nigdy nie nosił ciężaru na plecach, mówił mu, że wszystko to nie ma sensu. W głowie Stanisława dudniły słowa: grób, sprzedaż, normalne życie.
Każde z nich bolało bardziej niż poprzednie. Ale on nie podniósł głosu. Milczenie było jego tarczą. Wiedział, że czasem cisza znaczy więcej niż krzyk. Michał dalej mówił. Opowiadał o mieszkaniach w Krakowie, o pieniądzach, które można wyciągnąć, o nowoczesnym stylu życia, gdzie nikt nie pamięta o starych murach. Dla niego przyszłość była w betonowych blokach, a nie w ceglanej chatce na obrzeżach Katowic. W jego głosie nie było już prośby, tylko nakaz, jakby dziadek był przeszkodą do usunięcia. Stanisław przesunął kubek na bok i powoli wstał. Nie spojrzał na wnuka, tylko na wyblakłe zdjęcie żony wiszące na ścianie. Jej uśmiech w czarno-białych barwach przypominał mu, dla kogo ten dom powstał. Wnuk tego nie wiedział, nie pamiętał, a może po prostu nie chciał pamiętać. Wieczorem, gdy dom opustoszał, a Michał odjechał, Stanisław chodził po pokojach. Każdy krok był jak pożegnanie. Dotykał ram okien, głaskał drewniane futryny, poprawił koc na fotelu. Wszystko to było jak rytuał, jak sprawdzanie, czy dom jeszcze żyje. W kuchni spojrzał na klucze. Leżały nieruchomo, błyszcząc w mdłym świetle lampy. Wyciągnął rękę, podniósł je i mocno ścisnął w dłoni. Metal był zimny, ale w tym chłodzie poczuł siłę. To nie była kapitulacja. To była cisza przed czymś, co dopiero miało nadejść. Noc była spokojna. Za oknem szumiał wiatr, deszcz spadał ciężkimi kroplami. Stanisław usiadł na ganku i patrzył w ciemność. Jego twarz była nieruchoma, ale w oczach paliła się determinacja. Wiedział, że wnuk nie zrozumie nigdy. Wiedział, że młodzi patrzą tylko na pieniądze. Ale wiedział też, że dom to coś więcej. To próba. I Michał miał ją właśnie przejść. Następnego dnia Michał wrócił, już spokojniejszy, ale wciąż z tym samym spojrzeniem pełnym pewności siebie. W ręku niósł teczkę z wydrukami ogłoszeń z internetu. Rzucił papiery na stół i zaczął mówić o cenach działek, o możliwościach sprzedaży, o tym, ile można zyskać, jeśli dom szybko trafi na rynek. W jego głosie brzmiała ekscytacja, jakby chodziło o inwestycję życia, a nie o kawałek rodzinnej historii. Stanisław siedział przy kuchennym stole, dłonie miał splecione, wzrok wbity w drewniane deski podłogi. Nie odpowiedział ani słowem, pozwalając wnukowi mówić. Michał przesuwał palcem po papierach, pokazywał sumy, wskazywał zdjęcia nowych mieszkań w Krakowie, gdzie, jak twierdził, można zacząć prawdziwe życie. Słowa padały jedno po drugim, coraz ostrzejsze. Dom na obrzeżach Katowic stawał się w jego narracji ciężarem, przeżytkiem, problemem, który należy szybko rozwiązać. Wreszcie padły słowa, które zabolały najbardziej. Wstyd byłby tu mieszkać. To ruina, nie dom.
Stanisław poczuł, jak te zdania przeszywają go na wskroś. Dla niego to miejsce było wszystkim. Każdy kamień przypominał o wysiłku, każda belka o pracy, każda rysa na ścianie o chwilach spędzonych z rodziną. Było to świadectwo lat spędzonych w hucie, kiedy po ciężkich zmianach wracał do domu, by własnymi rękami budować coś trwałego. A teraz jego wnuk, który nigdy nie znał smaku potu i pyłu, mówił mu wprost, że to wszystko nie ma wartości. Sąsiedzi zaczęli szeptać. Wieści rozchodziły się szybko, bo w małych społecznościach nic się nie ukryje. Ludzie mówili, że stary Stanisław wreszcie się poddał, że wnuk go złamał. Jedni współczuli, inni wzruszali ramionami, twierdząc, że młody ma rację, że pieniądze lepsze niż stare mury. Plotki docierały do uszu Stanisława, ale on nie reagował. Im więcej mówiło się o jego rzekomej słabości, tym spokojniejszy wydawał się jego krok. Wieczorem wyszedł do ogrodu. Powietrze było ciężkie od wilgoci, liście zalegały grubą warstwą na ziemi. Każde drzewo przypominało mu o latach pracy. Jabłonie sadzone wspólnie z żoną, grusze, które miały przynieść owoce dla dzieci i wnuków. Wszystko to stało się teraz bezwartościowe w oczach Michała. Stanisław przeszedł się powoli między drzewami, dotykał kory, jakby żegnał się z każdym. Ale w sercu rodził się inny plan. Wiedział, że dom i ogród nie mogą zostać sprzedane w ręce obcych, bo to nie byłby koniec budynku, to byłby koniec jego życia. Następnego dnia rano założył stary płaszcz i wsiadł do autobusu do Katowic. Droga była długa, autobus podskakiwał na dziurach, a on siedział przy oknie i patrzył na mijane ulice. Myślał o przeszłości, o tym, jak w młodości jechał tą samą trasą do pracy w hucie, z narzędziami w torbie i marzeniem, że kiedyś zbuduje własny dom. Teraz jechał z innym celem, równie ciężkim, ale koniecznym. W kancelarii notarialnej panowała cisza i zapach papieru. Stanisław usiadł na twardym krześle, trzymając w dłoniach starą teczkę z dokumentami. W środku były akty własności, rachunki, dowody na jego życie zamknięte w papierach. Czekał cierpliwie, a każda minuta była jak godzina. Kiedy wreszcie wszedł do gabinetu, notariusz spojrzał na niego z lekkim zdziwieniem. Starszy mężczyzna o zmęczonej twarzy, z oczami, w których paliła się cicha determinacja. Stanisław mówił powoli, z rozwagą. Nie tłumaczył wszystkiego, nie musiał. Powiedział tylko jedno, że chce przepisać dom. Nie na rodzinę, nie na wnuka, ale na fundację, która prowadzi dom dziecka w Gliwicach. To była decyzja, która ciążyła mu w sercu, ale wiedział, że jest jedyną drogą, by ochronić to, co stworzył. Notariusz potwierdził dokumenty, dopytał szczegóły, a potem podał mu pióro. Ręka Stanisława drżała, ale podpisał. W tej chwili poczuł, że zrzucił z siebie ogromny ciężar. Wracając do domu, czuł zmęczenie, ale i ulgę. Wiedział, że nikt nie będzie rozumiał jego decyzji od razu. Wiedział też, że wnuk wkrótce się dowie i rozpęta burzę.
Ale teraz miał pewność, że dom nie stanie się kolejnym kawałkiem ziemi do sprzedaży. Dom miał żyć dalej, nawet bez niego. Kiedy wieczorem wrócił do kuchni, na stole wciąż leżały klucze. Podniósł je, obrócił w dłoni i położył z powrotem. Tym razem patrzył na nie inaczej. Nie były już symbolem kapitulacji, lecz świadectwem jego wyboru. Wiedział, że przed nim jeszcze trudne dni, pełne krzyków, pretensji i gniewu. Ale w jego sercu panował spokój człowieka, który podjął decyzję nieodwracalną i potrzebną. Nocą wyszedł na ganek. Cisza była głęboka, tylko wiatr szumiał w gałęziach. Spojrzał na ogród, na ciemne sylwetki drzew i pomyślał, że za jakiś czas będą się tu bawić dzieci, które dostaną szansę na lepsze życie. To była wizja, która dawała mu siłę. Nie dla pieniędzy, nie dla siebie, lecz dla przyszłości, której jego wnuk nie chciał zrozumieć. Kilka dni później Michał znów pojawił się w domu dziadka. Tym razem wszedł z uśmiechem, a w jego krokach było coś triumfalnego. Rozglądał się po kuchni jak ktoś, kto już czuje się właścicielem. Teczka z papierami była pod pachą, a w telefonie miał numery znajomych, którzy czekali na sygnał, że transakcja dojdzie do skutku. Dla niego to była formalność, dla Stanisława teatr, który musiał odgrywać w ciszy. Stary mężczyzna siedział przy stole i czyścił swoje okulary. Kiedy Michał zaczął mówić o tym, że znalazł potencjalnych kupców, że wszystko jest na dobrej drodze, tylko skinął głową. Ten gest został odczytany przez wnuka jako ostateczne potwierdzenie. Michał odetchnął z ulgą, wreszcie poczuł, że odniósł zwycięstwo. Nawet się zaśmiał, jakby chciał z siebie zrzucić ciężar wielotygodniowych rozmów i sporów. Wieść o zgodzie szybko rozeszła się po sąsiedztwie. Kobiety na ławce przy sklepie mówiły, że dziadek w końcu się złamał, że presja młodego była zbyt silna. Mężczyźni kiwali głowami, niektórzy wyrażali współczucie, inni stwierdzali, że tak musiało się skończyć. Plotki narastały, a z każdym dniem coraz więcej osób było przekonanych, że sprzedaż to już kwestia czasu. Sam Stanisław nie prostował żadnych słów. Im więcej ludzie wierzyli w jego kapitulację, tym spokojniejszy się czuł. Michał tymczasem zachowywał się coraz pewniej. Zaczął opowiadać znajomym, że wkrótce będzie miał sporą gotówkę, że planuje kupić mieszkanie w centrum Krakowa. W rozmowach nazywał dziadka upartym starcem, który w końcu musiał uznać rację młodszych. Czuł, że ma nad nim przewagę, że przyszłość należy wyłącznie do niego. Do domu sprowadził jedną ze swoich znajomych. Młoda kobieta, ubrana modnie, przechadzała się po pokojach i oglądała wszystko z wyraźnym dystansem. Zatrzymywała się przy starych meblach i komentowała, że to antyki, które nadają się tylko na śmietnik. Michał kiwał głową, śmiejąc się razem z nią.
Mówił o wyburzeniu ścian, o nowoczesnym wnętrzu, o tym, jak łatwo można przekształcić ten dom w coś zupełnie innego. Stanisław patrzył na nich bez słowa, siedząc w fotelu. W jego spojrzeniu nie było gniewu, tylko chłodna obserwacja. Wieczorami starzec wychodził na ganek i patrzył na ogród. Wiedział, że Michał jest przekonany o swoim zwycięstwie. Wiedział też, że w oczach sąsiadów wygląda jak człowiek pokonany. Ale w jego wnętrzu panował spokój. Dokumenty były już dawno podpisane, a dom miał przed sobą zupełnie inną przyszłość. Teraz wystarczyło czekać, aż prawda wyjdzie na jaw. Jednego dnia Michał przyszedł z dwoma kolegami. Wszyscy trzej weszli pewnym krokiem, jakby już wchodzili do własnej posiadłości. Roześmiani, głośni, opowiadali o planach, o tym, co zrobią z działką. Jeden z nich nawet powiedział, że miejsce nadaje się idealnie na mały biznes. W ich oczach nie było ani cienia szacunku dla tego, czym ten dom był. To była dla nich inwestycja, narzędzie do zarobku, nic więcej. Stanisław milczał, choć każde ich słowo było jak kolejne uderzenie. Nie próbował ich zatrzymać, nie tłumaczył. Wiedział, że teatr musi trwać do samego końca. Wiedział też, że im mocniej wnuk poczuje się pewny, tym większy będzie jego upadek, kiedy prawda zostanie odsłonięta. Czasem, gdy zostawał sam, wyciągał z szafy kopertę z dokumentami. Otwierał ją, przeglądał papiery, czytał dokładnie każdy zapis. Każda pieczątka, każdy podpis przypominały mu, że jego decyzja jest nieodwracalna. Potem składał dokumenty i chował je na miejsce. To był jego sekret, jego tarcza, której nikt nie mógł mu odebrać. Nocami spał spokojniej niż kiedyś. Wiedział, że najtrudniejsze dopiero nadejdzie, że Michał przyprowadzi kupców, że spróbuje doprowadzić sprawę do końca. Ale to wszystko nie miało już znaczenia. Gra toczyła się tylko po to, by wnuk sam zobaczył konsekwencje własnej pychy. Michał chodził coraz częściej, czasem z kobietą, czasem z kolegami. Wszyscy byli przekonani, że sprawa jest przesądzona. Sąsiedzi kiwali głowami, a jedni nawet żałowali, że tak ładna działka pójdzie w obce ręce. Stanisław znosił to cierpliwie. Wiedział, że prawda ma swój czas. Gdy pewnego wieczoru usiadł w kuchni, a zza okna dochodził śmiech wnuka i jego znajomych, poczuł w sercu coś na kształt ulgi. Wnuk myślał, że wygrał, a on sam wiedział, że to tylko cisza przed burzą. Oparł dłonie na stole i spojrzał na klucze. Leżały w tym samym miejscu, błyszczące w świetle lampy. Były świadectwem wszystkiego, co miało się wydarzyć. Stanisław uśmiechnął się do siebie, a w jego oczach pojawiła się stalowa pewność. Wiedział, że najbliższe dni przyniosą moment prawdy.
I wiedział, że wtedy wszystko się odwróci. Dzień, na który Michał tak długo czekał, nadszedł szybciej, niż przypuszczał. W sobotni poranek na ulicy przed domem dziadka zatrzymał się czarny samochód, a chwilę później kolejny. Z wysiadły osoby ubrane elegancko, z teczkami i telefonami w dłoniach. Dwóch mężczyzn w drogich płaszczach i kobieta w średnim wieku, która niosła gruby segregator pełen dokumentów. Michał wyszedł na podwórze z uśmiechem gospodarza, pewnym siebie, jakby to już był jego dom, a dziadek tylko lokatorem. Stanisław stał na ganku, wsparty o balustradę, z rękami splecionymi za plecami. Patrzył spokojnie, bez emocji. Wiedział, co się wydarzy, ale nie zdradzał tego ani gestem, ani spojrzeniem. Kupcy rozejrzeli się po ogrodzie. Jesienne słońce padało na nagie drzewa i mokrą ziemię, a oni zaczęli komentować, że działka ma potencjał. Jeden z mężczyzn powiedział, że to świetne miejsce na kilka nowoczesnych domów szeregowych, drugi dodał, że lokalizacja blisko centrum Katowic czyni ją wyjątkowo atrakcyjną. Michał kiwał głową, przytakiwał, podkreślając, że dziadek wreszcie zrozumiał, że nie ma sensu trzymać starego domu. W ich głosach nie było szacunku, tylko biznesowe kalkulacje. Kobieta rozłożyła dokumenty na stole w kuchni, przygotowała formularze, a w powietrzu unosił się zapach papieru i tuszu. Wszystko wskazywało na to, że sprawa zostanie dopięta. Kupcy chodzili po pokojach, stukali w ściany, zaglądali pod sufity. Nie słuchali opowieści, nie patrzyli na fotografie, dla nich liczyły się tylko metry i powierzchnia. Michał prowadził ich z dumą, jakby już był panem tego miejsca. Czuł, że zwyciężył. W jego oczach błyszczało przekonanie, że zaraz podpiszą umowę, a on zacznie nowe życie. Kiedy wrócili do kuchni, kobieta uśmiechnęła się urzędowo i wsunęła w stronę Stanisława długopis. Na stole leżał gotowy dokument sprzedaży. Michał spojrzał na dziadka z triumfem i gestem nakazał mu podpisać. W pokoju zapadła cisza, którą przerywało tylko tykanie zegara. Stanisław siedział nieruchomo. Spojrzał na papier, potem na twarze obcych ludzi, którzy patrzyli na niego z oczekiwaniem. Następnie uniósł wzrok i spokojnym, niskim głosem powiedział, że dokument nie ma żadnej wartości. Te słowa uderzyły w Michała jak grom. Wnuk zerwał się z krzesła, zaczął mówić szybko, domagał się, by dziadek podpisał. Ale kobieta z dokumentami spojrzała na niego poważnie, wyciągnęła telefon i sprawdziła dane w systemie. Jej twarz stężała, a w pokoju zrobiło się jeszcze ciszej. Powiedziała, że według rejestru nieruchomość od kilku tygodni nie należy już do Stanisława. Została przepisana na fundację prowadzącą dom dziecka w Gliwicach. Transakcji nie można przeprowadzić, bo sprzedający nie ma praw do tej ziemi. Michał pobladł, jego usta otworzyły się, ale słowa nie padły.
Kupcy spojrzeli na siebie z irytacją, zaczęli zbierać dokumenty. Jeden z nich mruknął coś o stracie czasu, drugi schował teczkę i bez słowa ruszył do drzwi. Kobieta zamknęła segregator i podziękowała chłodno, wyraźnie zirytowana. Ich kroki rozbrzmiały na korytarzu, a po chwili silniki samochodów zawarczały i zniknęły w oddali. W kuchni zostali tylko oni dwaj. Michał patrzył na dziadka, a w jego oczach było pomieszanie wściekłości i niedowierzania. Zaczął mówić chaotycznie, oskarżając, że został oszukany, że dziadek zniszczył jego plany. Głos mu się łamał, w końcu krzyknął, że to zdrada. Stanisław wstał powoli i wyjął z kredensu kopertę. Położył ją na stole, otworzył i pokazał wnukowi dokumenty. Każdy zapis, każda pieczątka były dowodem, że dom już dawno zmienił właściciela. Nie był już ani własnością dziadka, ani przyszłym łupem wnuka. Został oddany ludziom, którzy mieli o niego zadbać. Michał złapał papiery, rzucił je na stół i uderzył pięścią w blat. Ale w jego ruchach nie było już siły. Jego ramiona opadły, usiadł ciężko i zakrył twarz dłońmi. Cała pewność siebie, cała duma rozsypały się w jednej chwili. Za oknem zaczęli gromadzić się sąsiedzi. Wieści roznosiły się błyskawicznie, a wszyscy chcieli zobaczyć, jak skończy się ta historia. Patrzyli przez płot, rozmawiali szeptem, a kiedy kupcy odjechali, zrozumieli, że Stanisław nie był wcale pokonany. On rozegrał wszystko inaczej, po cichu, ale skutecznie. Michał w końcu wstał i wyszedł z domu. Trzasnął drzwiami i ruszył przez podwórze, nie patrząc na dziadka. Kalitka zamknęła się z głośnym skrzypnięciem, a jego kroki oddalały się w stronę ulicy. Stanisław został sam w kuchni. Spojrzał na stół, gdzie leżały jeszcze niedbale rozrzucone dokumenty i poczuł w sobie mieszankę zmęczenia i ulgi. Wiedział, że najgorsze już minęło. Wiedział, że dom jest bezpieczny, a jego decyzja okazała się silniejsza niż wszystkie plany wnuka. Usiadł na krześle, wyprostował się i spojrzał na zegar. Tykanie brzmiało teraz inaczej, lżej. W ciszy domu, który znów należał tylko do niego i do przyszłości, którą wybrał, poczuł spokój. Kilka tygodni po tym, jak kupcy odjechali z pustymi rękami, a Michał zniknął, jakby go nigdy nie było, życie w domu Stanisława powoli wracało do równowagi. Stary człowiek chodził codziennie po ogrodzie, zbierał ostatnie owoce, palił w piecu i w ciszy kontemplował minione wydarzenia. Wiedział, że jego decyzja była trudna, ale coraz częściej czuł w sercu, że była też jedyna właściwa. Plotki w sąsiedztwie ucichły, a ludzie zaczęli patrzeć na niego z innym rodzajem szacunku. Nikt już nie mówił o słabości czy kapitulacji. Mówiono, że Stanisław pokazał charakter, że nie pozwolił, by młodzi zdeptali jego pracę i pamięć. Pewnego dnia na podwórze wjechał niewielki autobus. Drzwi otworzyły się i wysypała się z niego gromada dzieci. Były hałaśliwe, ubrane w kolorowe kurtki, jedne z plecakami, inne z piłką czy pluszakiem pod pachą.
Z autobusu wysiadła także kobieta w średnim wieku, w płaszczu i z notatnikiem w ręku. Przedstawiła się jako Anna, opiekunka z domu dziecka w Gliwicach, i powiedziała, że od dziś to miejsce stanie się dla dzieci miejscem spotkań, wypoczynku i nauki. Stanisław kiwnął głową, a jego serce ścisnęło się w dziwnym, nieznanym dotąd uczuciu. Dzieci od razu rozbiegły się po podwórku. Kilku chłopców pobiegło do sadu i zaczęło wspinać się na stare jabłonie, śmiejąc się i krzycząc. Dziewczynki odkryły zardzewiałą huśtawkę i zaczęły się na niej bawić, jakby odkryły skarb. Jeden z najmłodszych chłopców podszedł do altanki i z zachwytem dotykał jej drewnianych belek. To, co dla Michała było ruiną i wstydem, dla nich stało się placem zabaw i miejscem pełnym magii. Stanisław stał na ganku i patrzył. Z każdą minutą miał wrażenie, że jego dom oddycha nowym życiem. Zamiast ciszy i ciężkiego powietrza pojawił się śmiech, rozmowy, radosne kroki. W jego oczach pojawiły się łzy, ale nie pozwolił im spłynąć po policzkach. Był zbyt dumny, by płakać przy obcych. Sąsiedzi szybko dowiedzieli się, że dzieci przyjechały. Zza płotu zaglądały ciekawskie twarze. Kobiety w chustach kiwały głowami, mężczyźni przystawali i obserwowali, jak ogród napełnia się gwarem. Niektórzy podchodzili bliżej, pytali Annę, czy mogą pomóc, inni przynosili owoce czy ciasto, jakby chcieli być częścią tej przemiany. Atmosfera wokół domu zmieniła się całkowicie. To już nie było miejsce smutku i sporów, ale oaza, w której znów rozbrzmiewało życie. Wieczorem Anna podeszła do Stanisława i podziękowała mu. Powiedziała, że jego decyzja dała dzieciom coś, czego nie mogłyby znaleźć w czterech ścianach instytucji: kawałek prawdziwego domu, ogród, drzewa, przestrzeń, w której można się bawić, uczyć odpowiedzialności. Słuchał jej, kiwając głową, a w sercu czuł, że wreszcie znalazł odpowiedź na pytanie, dlaczego przez całe życie dźwigał cegły i drewno, dlaczego walczył o każdy metr tej ziemi. Kilka dni później pojawił się Michał. Przyszedł nieśmiało, nie tak pewnie jak wcześniej. Zatrzymał się przy furtce i patrzył na dzieci biegające po ogrodzie. Na jego twarzy malowało się niedowierzanie i gniew. Wszedł na podwórze, spojrzał na dziadka i zapytał, czy to prawda, że wszystko zostało oddane obcym. W jego głosie nie było już buty, tylko rozpacz. Stanisław odpowiedział spokojnie, że dom nie jest obcy tym, którzy go potrzebują. Że dom żyje tylko wtedy, gdy wypełnia go śmiech i praca, a nie pustka i pogarda. Michał spuścił wzrok, zaklął pod nosem i odwrócił się. Odszedł, nie oglądając się za siebie, a dźwięk zatrzaskującej się furtki był jak kropka kończąca jego rozdział w tej historii. Sąsiedzi, którzy obserwowali z daleka, wiedzieli, że teraz wszystko stało się jasne.
Dni mijały, a dom zmieniał się coraz bardziej. Dzieci razem z opiekunami sprzątały podwórko, malowały płot, zbierały liście. Stanisław pomagał im, pokazywał, jak trzymać młotek, jak wbijać gwoździe, jak pielęgnować drzewa. Dla nich był nie tylko gospodarzem, ale kimś w rodzaju dziadka, którego nigdy nie mieli. Patrzyli na niego z szacunkiem i wdzięcznością, której brakowało w oczach Michała. Jednego wieczoru, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, mały chłopiec podszedł do niego z jabłkiem zerwanym z drzewa. Wręczył mu owoc i powiedział cicho: „Dziękuję, dziadku, że mamy dom”. Te słowa trafiły w serce Stanisława jak strzała. Poczuł, że cała jego praca, wszystkie lata w hucie, pot, zmęczenie i samotność miały sens. Nie odpowiedział, tylko pogładził chłopca po głowie, uśmiechnął się. Kiedy dzieci poszły spać, Stanisław usiadł na ganku. Słuchał ciszy, która była inna niż wcześniej, nie ciężka i martwa, lecz spokojna i pełna życia. Patrzył na ogród, na drzewa kołyszące się lekko na wietrze i szeptał: dom żyje i to wystarczy. Wiedział, że jego decyzja zostanie zapamiętana. Wiedział też, że nawet kiedy jego samego zabraknie, ten dom będzie świadkiem nowych historii, nowych wspomnień, nowych uśmiechów. I w tej myśli odnalazł prawdziwe zwycięstwo. Nie nad wnukiem, nie nad sąsiadami, lecz nad czasem i zapomnieniem. Dom przestał być ciężarem, stał się darem. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.